1 lipca. Żywot świętego Rumolda, biskupa i męczennika. Żył około roku pańskiego 750. Rumold był synem pobożnego króla Szkocji. Już w wieku dziecięcym wskazywał na swe przyszłe powołanie, a biskup jeden zacny wychowywał go i ćwiczył w naukach. Gdy miał lat 15, sprowadzono go na dwór ojcowski, by się sprawami królewskimi zajmował. Jednakże nie podobało mu się to życie światowe. Ilekroć dworzanie oddawali się świeckim zabawom, on śpieszył do kaplicy i, klęcząc, modlił się gorąco. Najmilszą zabawką było mu odwiedzanie chorych i więźniów. Ubóstwo miało w nim dobrego opiekuna. Oko Pańskie patrzało z upodobaniem na bogobojnego młodzieńca. W nocy jednej, modląc się, miał widzenie anioła, który mu radził, żeby porzucił ziemskie królestwo i przemienną koronę na niezwiędłą koronę chwały wiekuistej zamienił. Od tego czasu począł mu brzydnąć świat i dziwne czuł w sobie pragnienie wyrzeczenia się świata, a ofiarowania życia swego na służbę boską. Niezadługo potem Stany Królestwa zażądały, by jako przyszły monarcha pojął sobie małżonkę, na co taką dał rodzicom odpowiedź: Nie mówcie mi, proszę, o dobrach ziemskich i o uciechach światowych, bom ja umyślił wszystko opuścić i w ubóstwie służyć Chrystusowi. Matce zdawało się, że mówi tak z nieśmiałości, aby najmniej nie myśli naprawdę, niebawem jednak miała się o prawdzie przekonać. Rumold wstąpił do stanu duchownego, a po śmierci biskupa w Dublinie obrano go jego następcą. Nie czuł się wcale odpowiednim do tej godności, lękał się wielce tego wyniesienia, ale wziął od anioła pocieszenie. Jako biskup był ojcem ubogich, pocieszycielem utrapionych, a dobry przykład żywota jego tak był skuteczny, że się i najzatwardzialsi nawracali grzesznicy. Wkrótce umarł mu ojciec, i ciężka nań przyszła próba. Panowie domagali się, by objął po ojcu rządy królestwa. Dwie teraz miał przed sobą korony: ziemską, którą mógł zaraz otrzymać, i niebieską, którą miał sobie jeszcze wysłużyć. Ale niedługo ociągał się z wyborem, dla korony bowiem niebieskiej wyrzekł się ziemskiej. Było wszelako niebezpieczeństwo. Że go zmuszą do objęcia rządów państwa, więc za radą anioła opuścił ojczyznę i udał się potajemnie do Francji, stamtąd do Niemiec, wszędzie głosząc Ewangelię i nawracając dusze. Między innymi uzdrowił we Francji ślepego, w Niemczech zaś trędowatego, a tysiące pogan nakazanie jego dały się ochrzcić. Udał się i do Rzymu do papieża Stefana II, by wziąć od niego posłannictwo i błogosławieństwo. W Rzymie z wielką gorącością duszy modlił się u grobów świętych apostołów Piotra i Pawła i zwiedzał groby świętych męczenników. Rozważanie onej żarliwości świętych męczenników rozpalało tak serce jego, że niczego goręcej nie pragnął, jak poniesienia śmierci męczeńskiej dla Pana Jezusa. Miało się niebawem stać zadość jego pragnieniu. W czasie modlitwy ukazał mu się Anioł. Rozkazując iść do krajów niderlandzkich i tam opowiadać ludom pogańskim Chrystusa, oznajmując zarazem, że w kraju tym znajdzie śmierć. Rumold z niemałym trudem przybył do tej ziemi, gdzie znalazł lud dziki i rozpasany. W okolicy, gdzie pracował około nawrócenia, żył hrabia jeden z rodu królewskiego imieniem Mado, który lubo od lat przeszło 40 żył w małżeństwie, jednak nie miał potomka. Prosił tedy Rumolda, by za jego wstawieniem się Pan Bóg błogosławił mu daniem potomstwa. Pocieszył go święty, każąc dobrej być myśli, strzec się wszelakiej nieprawości, kojne czynić jałmużny, a Pan Bóg da mu syna, z którego będzie miał wielką pociechę, bo syn ten będzie świętobliwy wiódł żywot. I stało się tak, jak przepowiedział, żona hrabiego powiła syna, któremu dano imię libertus. Gdy dziecie podrosło i czasu jednego z innymi dziećmi bawiło się nad rzeką, wpadłszy w wodę, utopiło się. Przyszedł więc wielki smutek na wszystek dom, szukano Rumolda w nadziei ratunku, ale nie mogli go znaleźć, bo według swego zwyczaju był w odwiedzinach u uświętobliwego swego przyjaciela Gumara, z którym pod dębem rozmawiał o sprawach niebieskich. Wywiedziawszy się o tem hrabia, wyprawił tam śpiesznie gońca. Rumold wybrał się bez odwłoki w drogę, a przybywszy na zamek hrabiowski, razem z ojcem i matką gorzko płakać zaczął na widok dziecięcia nieżywego, złożonego do trumny. Następnie udał się na modlitwę, a gdy po trzykroć wymówił imię Jezus, pachole wstało żywe strumny, wdzięcznie się śmiejąc do rodziców. Hrabia ofiarować chciał świętemu wielkie skarby, ale on nie żądał nic więcej, tylko żeby mu pozwolił wybudować kościół i mieszkanie dla sług bożych. Przyzwoliwszy na to chętnie, począł rumolt natychmiast stawiać dom Boży i mieszkania dla zakonników, a libertus prosił, żeby go przyjęto do klasztoru. Przyjął go święty i pod jego kierownictwem tak doskonałe wiódł życie, że go obrano opatem. Czasu najazdu od Hunnów i Duńczyków chciał Libertus chronić się do Hiszpanii, lecz w drodze zaskoczony, został umęczony. Kraj cały został spustoszony, wielu księży pobitych, sam tylko Rumold ocalał cudownie i długo nie omieszkując, począł znowu stawiać kościół i klasztor. Między budowniczymi znalazł się jeden złego życia, którego Rumold po ojcowsku upominał. Ale ten rozzłościwszy się, uknął spisek z innymi, żeby świętego zgładzić i uciec z pieniędzmi, do czego wnet nadarzyła się sposobność. Dnia jednego pod wieczór Rumold oglądał robotę, wtem robotnik jeden tak go silnie z tyłu uderzył młotkiem w głowę, że tenże padł na ziemię i po kilku chwilach ducha wyzionął. Drudzy zbrodniarze poczęli szukać pieniędzy, ale nic więcej nie znaleźli nad trzy grosze. Bojąc się, żeby się zbrodnia nie wydała, trupa wrzucili w rzekę. Ale tuż zaraz ukazała się jasność nad Świętym Ciałem, pokazując gdzie się znajduje. Spostrzegli światło rybacy i dali zaraz znać hrabiemu Adonowi. Ten przybiegłszy do rzeki, polecił szukać dalej i wnet wyciągnęli ciało Świętego Rumolda, na którego głowie obaczono głęboką ranę śmiertelną. Powstał wtedy wielki lament z utraty najlepszego przyjaciela i ojca. Adon kazał święte ciało uczciwie pogrzebać, a na grobie świętego, na którym działy się rozmaite cuda, postawiono wspaniały kościół, który dotychczas jeszcze stoi w mieście Mechlinie. Papież Aleksander IV ustanowił uroczystość tego świętego na dzień 1 lipca. Nauka moralna. Módlmy się i pracujmy, tak jak święty Rumold. Szukajmy tak jak on zbudowania w towarzystwie ludzi świętobliwych i pobożnych, boć Pismo Święte mówi: Mowa dobrego człowieka działa wiele dobrego. Rozmowy zaś ludzi zepsutych zatruwają serce i gorszą. Czytamy w liście do Koryntyjan, nie dajcie się gorszyć, złe rozmowy bowiem psują dobre obyczaje. Choćbyśmy ze wstrętem takich rozmów słuchali, powoli jednak przywykniemy do nich i przestaniemy zrażać się nimi. Ileż to dusz już na tej drodze utraciło niewinność, spokój duszy i wieczne zbawienie. Unikajmy nade wszystko rozmów i pogadanek, ubliżających wierze i wyśmiewających religię, bo te prowadzą do obojętności, wzgardzenia prawdą i w końcu do zupełnej bezbożności i niewiary. Modlitwa Ojcze Niebieski, udziel mi daru hamowania języka, a racz mnie obdarzyć łaską przestawania z Bogobojnymi i prowadzenia rozmów, które by Tobie wyszły na chwałę, bliźnim na zbudowanie, a duszy mej na zbawienie wieczne. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani słuchacze, jeżeli macie przemyślenia związane z tą nauką, to napiszcie je w komentarzu pod filmem, jest to budujące dla nas i dla innych słuchaczy. Bóg zapłać za słuchanie żywotów świętych pańskich, mamy nadzieję, że pomagają tobie w codziennej przemianie serca i pracy nad słabościami. Nade wszystko dziękujemy tobie, drogi Darczyńco, to dzięki tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli masz taką możliwość, to zachęcamy do wsparcia co miesiąc, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze treści. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy, odprawiana jest msza święta, w tym roku msze święte odprawiane są bezpośrednio w stolicy Apostolskiej w Rzymie. A ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Kochani, prosimy Was o modlitwę za każdego ze słuchaczy nauk, aby Pan Bóg otwierał ich serca na nawrócenie. Jeżeli chcesz otrzymywać codzienne nauki w wiadomościach e-mail, to zapisz się przez link w opisie filmu. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Przypominamy, że aby zwiększyć zasięgi nauk katolickich, możesz wysyłać filmy do znajomych, udostępniać na swoich profilach społecznościowych, dodawać komentarz pod filmem, nawet taki prosty jak zwykła ikonka z uśmiechem. Jeżeli masz jakieś pytania lub podpowiedzi, to napisz do nas e-maila. Link do formularza kontaktowego znajdziesz w opisie filmu. Wszystkie linki do wsparcia i zapisania się znajdziesz również w opisie. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.